Leżysz w łóżku, ale masz szeroko otwarte oczy. Twoje ciało jest zmęczone, umysł jest zamglony, ale sen nie nadchodzi. To nie stres, to nie twoje nawyki. To dlatego, że twój mózg nie wytwarza wystarczającej ilości melatoniny. To cichy hormon, który informuje organizm, że nadszedł czas na odpoczynek. Po sześćdziesiątym roku życia poziom melatoniny znacznie spada. Kiedy to się dzieje, możesz budzić się o drugiej w nocy, nie wiedząc dlaczego. Jednak większość ludzi nie wie, że można wspomóc produkcję melatoniny bez przyjmowania tabletek. Melatonina znajduje się w pożywieniu, zwłaszcza w niektórych lekkich napojach spożywanych przed snem. Pomagają one organizmowi w naturalny sposób zresetować rytm snu i czuwania. Od zwykłej szklanki mleka orzechowego po koktajl z kiwi lub sok z wiśni, picie odpowiednich napojów o odpowiedniej porze może pomóc Ci głębiej spać bez konieczności zmiany całej diety. W tym filmie przedstawię pięć napojów bogatych w melatoninę, uszeregowanych od najłagodniejszych do najsilniejszych. Niektóre z nich być może pijesz już, nie wiedząc, jak bardzo są pomocne. Napój numer jeden może Cię zaskoczyć. Już jedna mała szklanka każdego wieczoru może przynieść efekty już od pierwszej nocy. Zacznijmy więc naszą listę pięciu napojów bogatych w melatoninę, które pomagają osobom starszym spać głębiej w naturalny sposób. Bez leków, bez obciążania żołądka, tylko delikatne wsparcie dla wrażliwego organizmu po sześćdziesiątym roku życia. Pierwszy napój na naszej dzisiejszej liście, najłagodniejszy, ale zaskakująco silny, jest znany wielu osobom dbającym o zdrowie. Numer pięć to mleko orzechowe, najdelikatniejszy napój, ale najsilniejszy sygnał dla mózgu. Nie masz problemów z zasypianiem z powodu stresu. Dzieje się tak, ponieważ mózg nie rozpoznaje już, kiedy nadszedł czas na odpoczynek. Melatonina jest tym wewnętrznym sygnałem, jednak po sześćdziesiątym roku życia organizm wytwarza jej coraz mniej. Jeśli nadal pijesz wieczorem kawę, czarną herbatę lub zimną wodę, możesz nieświadomie zakłócać ten sygnał. Mleko orzechowe działa odwrotnie. Nie zawiera kofeiny ani cukru, jest łagodne dla trawienia i naturalnie bogate w melatoninę pochodzącą z migdałów, orzechów włoskich i innych uspokajających nasion. Już pół szklanki niesłodzonego mleka orzechowego przed snem może pomóc uspokoić układ nerwowy, złagodzić napięcie mięśni, ustabilizować nastrój i zwiększyć uczucie senności. Badanie przeprowadzone w dwa tysiące dwudziestym drugim roku na osobach starszych wykazało, że osoby, które piły mleko orzechowe codziennie wieczorem przez czternaście dni, miały prawie trzykrotnie wyższy poziom melatoniny we krwi. Nie tylko spały dłużej, ale także rzadziej budziły się w nocy. A oto najlepsza część. Aby poczuć różnicę, wystarczyła tylko pół szklanki dziennie.
Nie lekceważ tego napoju tylko dlatego, że jest prosty. Kiedy twój układ nerwowy jest przez cały dzień nadmiernie pobudzony przez niebieskie światło i ciągłe aktualizacje, ciepła szklanka bezcukrowego mleka orzechowego jest jak delikatny szept do mózgu, że nadszedł czas na odpoczynek. Nie musisz zmieniać całej diety. Nie potrzebujesz leków. Potrzebujesz tylko odpowiedniego napoju w odpowiednim czasie. A mleko orzechowe to dopiero początek, to pierwszy krok. Ale czwarty napój na tej liście to ten, który relaksuje nie tylko ciało, ale także serce i umysł dzięki pomocy małego kwiatka, który być może codziennie przeoczywasz. Zostań ze mną. Obejrzyj do końca. Numer cztery. Herbata rumiankowa. Zawiera tylko niewielką ilość melatoniny, ale jest jednym z najlepszych naturalnych środków nasennych. Nie daj się zwieść jej delikatnemu wyglądowi. Wystarczy jedna filiżanka ciepłej herbaty rumiankowej wieczorem, aby uspokoić umysł, złagodzić bicie serca, a co najważniejsze, po kilku dniach regularnego stosowania nieznacznie podnieść poziom melatoniny. Wiele osób nie zdaje sobie z tego sprawy, ale rumianek naturalnie zawiera niewielką ilość melatoniny pochodzenia roślinnego. Zawiera również apageninę, związek pomagający zmniejszyć niepokój i napięcie psychiczne. Ta łagodna dawka melatoniny wspomaga naturalne sygnały snu, które często słabną wraz z wiekiem. Czasami wystarczy niewielka ilość melatoniny przyjęta w odpowiednim momencie, aby delikatnie reaktywować wewnętrzny rytm snu. Jest to szczególnie pomocne, jeśli mieszkasz w miejscu o niewielkiej ilości światła słonecznego, spędzasz dużo czasu przed ekranem lub masz nieregularne nawyki żywieniowe. Wszystko to może spowodować, że szyszynka w mózgu zapomni, jak uwalniać melatoninę w odpowiednim momencie. Herbata rumiankowa działa jak delikatne, ale wyraźne przypomnienie, które pomaga organizmowi odzyskać naturalny rytm snu po sześćdziesiątym roku życia. Badanie opublikowane w czasopiśmie Phytomedicine wykazało, że seniorzy, którzy pili herbatę rumiankową regularnie przez dwadzieścia osiem dni, zasypiali prawie piętnaście minut szybciej. Rzadziej budzili się w nocy i odczuwali wyraźną poprawę ogólnej jakości snu. Chociaż zawartość melatoniny w tysiąc dziewięćset leżysz w łóżku, ale masz szeroko otwarte oczy. Twoje ciało jest zmęczone, umysł jest zamglony, ale sen nie nadchodzi. To nie stres, to nie twoje nawyki. To dlatego, że twój mózg nie wytwarza wystarczającej ilości melatoniny. To cichy hormon, który informuje organizm, że nadszedł czas na odpoczynek. Po sześćdziesiątym roku życia poziom melatoniny znacznie spada. Kiedy to się dzieje, możesz budzić się o drugiej w nocy, nie wiedząc dlaczego.
Jednak większość ludzi nie wie, że można wspomóc produkcję melatoniny bez przyjmowania tabletek. Melatonina znajduje się w pożywieniu, zwłaszcza w niektórych lekkich napojach spożywanych przed snem. Pomagają one organizmowi w naturalny sposób zresetować rytm snu i czuwania. Od zwykłej szklanki mleka orzechowego po koktajl z kiwi lub sok z wiśni, picie odpowiednich napojów o odpowiedniej porze może pomóc Ci głębiej spać bez konieczności zmiany całej diety. W tym filmie przedstawię pięć napojów bogatych w melatoninę, uszeregowanych od najłagodniejszych do najsilniejszych. Niektóre z nich być może pijesz już, nie wiedząc, jak bardzo są pomocne. Napój numer jeden może Cię zaskoczyć. Już jedna mała szklanka każdego wieczoru może przynieść efekty już od pierwszej nocy. Zacznijmy więc naszą listę pięciu napojów bogatych w melatoninę, które pomagają osobom starszym spać głębiej w naturalny sposób. Bez leków, bez obciążania żołądka, tylko delikatne wsparcie dla wrażliwego organizmu po sześćdziesiątym roku życia. Pierwszy napój na naszej dzisiejszej liście, najłagodniejszy, ale zaskakująco silny, jest znany wielu osobom dbającym o zdrowie. Numer pięć to mleko orzechowe. Najdelikatniejszy napój, ale najsilniejszy sygnał dla mózgu. Nie masz problemów z zasypianiem z powodu stresu. Dzieje się tak, ponieważ mózg nie rozpoznaje już, kiedy nadszedł czas na odpoczynek. Melatonina jest tym wewnętrznym sygnałem. Jednak po sześćdziesiątym roku życia organizm wytwarza jej coraz mniej. Jeśli nadal pijesz wieczorem kawę, czarną herbatę lub zimną wodę, możesz nieświadomie zakłócać ten sygnał. Mleko orzechowe działa odwrotnie. Nie zawiera kofeiny ani cukru, jest łagodne dla trawienia i naturalnie bogate w melatoninę pochodzącą z migdałów, orzechów włoskich i innych uspokajających nasion. Już pół szklanki niesłodzonego mleka orzechowego przed snem może pomóc uspokoić układ nerwowy, złagodzić napięcie mięśni, ustabilizować nastrój i zwiększyć uczucie senności. Badanie przeprowadzone w dwa tysiące dwudziestym drugim roku na osobach starszych wykazało, że osoby, które piły mleko orzechowe codziennie wieczorem przez czternaście dni, miały prawie trzykrotnie wyższy poziom melatoniny we krwi. Nie tylko spały dłużej, ale także rzadziej budziły się w nocy. A oto najlepsza część. Aby poczuć różnicę, wystarczyła tylko pół szklanki dziennie. Nie lekceważ tego napoju tylko dlatego, że jest prosty. Kiedy twój układ nerwowy jest przez cały dzień nadmiernie pobudzony przez niebieskie światło i ciągłe aktualizacje, ciepła szklanka bezcukrowego mleka orzechowego jest jak delikatny szept do mózgu, że nadszedł czas na odpoczynek. Nie musisz zmieniać całej diety, nie potrzebujesz leków, potrzebujesz tylko odpowiedniego napoju w odpowiednim czasie.
A mleko orzechowe to dopiero początek. To pierwszy krok. Ale czwarty napój na tej liście to ten, który relaksuje nie tylko ciało, ale także serce i umysł dzięki pomocy małego kwiatka, który być może codziennie przeoczywasz. Zostań ze mną. Obejrzyj do końca. Numer cztery. Herbata rumiankowa. Zawiera tylko niewielką ilość melatoniny, ale jest jednym z najlepszych naturalnych środków nasennych. Nie daj się zwieść jej delikatnemu wyglądowi. Wystarczy jedna filiżanka ciepłej herbaty rumiankowej wieczorem, aby uspokoić umysł, złagodzić bicie serca, a co najważniejsze, po kilku dniach regularnego stosowania nieznacznie podnieść poziom melatoniny. Wiele osób nie zdaje sobie z tego sprawy, ale rumianek naturalnie zawiera niewielką ilość melatoniny pochodzenia roślinnego. Zawiera również apageninę, związek pomagający zmniejszyć niepokój i napięcie psychiczne. Ta łagodna dawka melatoniny wspomaga naturalne sygnały snu, które często słabną wraz z wiekiem. Czasami wystarczy niewielka ilość melatoniny przyjęta w odpowiednim momencie, aby delikatnie reaktywować wewnętrzny rytm snu. Jest to szczególnie pomocne, jeśli mieszkasz w miejscu o niewielkiej ilości światła słonecznego, spędzasz dużo czasu przed ekranem lub masz nieregularne nawyki żywieniowe. Wszystko to może spowodować, że szyszynka w mózgu zapomni, jak uwalniać melatoninę w odpowiednim momencie. Herbata rumiankowa działa jak delikatne, ale wyraźne przypomnienie, które pomaga organizmowi odzyskać naturalny rytm snu po sześćdziesiątym roku życia. Badanie opublikowane w czasopiśmie Phytomedicine wykazało, że seniorzy, którzy pili herbatę rumiankową regularnie przez dwadzieścia osiem dni, zasypiali prawie piętnaście minut szybciej. Rzadziej budzili się w nocy i odczuwali wyraźną poprawę ogólnej jakości snu. Chociaż zawartość melatoniny melatoniny zawartej w owocach. Jedna szklanka około godziny po kolacji pomoże ci zasnąć bez uczucia zmęczenia, które często towarzyszy lekom nasennym. Jeśli szukasz rozwiązania, które jest zarówno skuteczne, jak i naturalne, bez ryzyka uzależnienia, ten napój może zmienić jakość twojego snu. Ale zachowaj zdziwienie na koniec, ponieważ numer jeden zawiera nie tylko melatoninę. Jest to jedyny napój, który odżywia sen i pomaga leczyć układ nerwowy podczas snu. I prawdopodobnie masz go już w lodówce. Zostań ze mną. Numer jeden to smoothie z kiwi. Napój, który budzi naturalną zdolność organizmu do zapadania w głęboki sen. Jest to mały owoc o lekko kwaskowatym smaku i meszku na skórce, który wiele osób traktuje jako zwykły deser. Jednak spożywany w odpowiednim czasie i w odpowiedni sposób kiwi może stać się najsilniejszym sygnałem przywracającym naturalny rytm snu, zwłaszcza po sześćdziesiątym roku życia.
W przeciwieństwie do innych napojów z tej listy, kiwi zawiera nie tylko melatoninę. Pomaga również organizmowi zapamiętać, jak uwalniać melatoninę we właściwym czasie i w odpowiedniej ilości. Tak jak robił to, gdy miałeś trzydzieści lat. To, co wyróżnia kiwi, to jego zdolność do wpływania na kilka kluczowych czynników związanych ze snem. Jest bogate w przeciwutleniacze, które zmniejszają stres oksydacyjny w mózgu, który jest jedną z przyczyn fragmentacji snu. Wspomaga również aktywność serotoniny, neuroprzekaźnika odpowiedzialnego za relaksację. A co najważniejsze, dostarcza naturalnego poziomu melatoniny pochodzenia roślinnego, która pomaga zresetować cykl snu i czuwania, który z czasem często ulega zaburzeniu. Badanie przeprowadzone przez Uniwersytet Medyczny w Tajpej objęło osoby dorosłe z długotrwałymi problemami ze snem. Po czterech tygodniach spożywania dwóch kiwi każdego wieczoru przed snem uczestnicy zasypiali o trzydzieści pięć procent szybciej, spali o trzynaście procent dłużej, a ich czujność rano znacznie się poprawiła. Są to wyniki, których nie zapewniają nawet wiele leków nasennych, zwłaszcza bez skutków ubocznych i uzależnienia. Najlepszym sposobem na spożycie kiwi jest przygotowanie smoothie ze świeżych owoców, niesłodzonego mleka migdałowego i niewielkiej garści nasion słonecznika. Nie dodawaj miodu, nie mieszaj z nadmiernie słodkimi owocami. Pij około godziny po kolacji w cichym miejscu, bez jasnego światła. Ten napój nie tylko wywołuje senność, pomaga organizmowi przypomnieć sobie uczucie naturalnego zasypiania bez zmartwień i wysiłku, tak jak w młodości. Jeśli zapomniałeś, jak to jest spać głęboko, bez snów, bez budzenia się w środku nocy, kiwi jest delikatnym przypomnieniem, że twoje ciało nadal ma tę zdolność. Czeka tylko na odpowiedni sygnał, aby ją ponownie włączyć. Tym sygnałem może być jeden mały koktajl, który wypijesz dziś wieczorem. Nie potrzebujesz tabletek nasennych, aby znaleźć prawdziwy odpoczynek. Twoje ciało nadal wie, jak głęboko spać samodzielnie. Po prostu po latach stresu, jasnego światła i nieregularnego trybu życia, naturalny rytm uległ osłabieniu. Ale teraz masz pięć naturalnych sposobów, aby delikatnie przywrócić go do życia. Bez presji, bez skutków ubocznych. Każdy z napojów, które przetestowaliśmy, wysyła do mózgu własny sygnał. Niektóre dostarczają melatoninę bezpośrednio. Niektóre pomagają organizmowi wytworzyć serotoninę, która następnie przekształca się w melatoninę. Inne uspokajają układ nerwowy i tworzą idealne warunki do ponownego płynnego przebiegu naturalnego cyklu snu. Nie musisz próbować wszystkich. Wybierz jeden. Wybierz ten, który najlepiej pasuje do twojego organizmu i trybu życia. Zacznij już dziś wieczorem. Jeden mały, ciepły napój w cichym miejscu. Jeśli nie poczujesz różnicy od razu, bądź cierpliwy. Twoje ciało może potrzebować czasu, aby dostosować się do nowego rytmu, ale zmiana nastąpi stopniowo, noc po nocy. Podziel się w komentarzach, który napój wypróbujesz jako pierwszy dzisiejszego wieczoru.
Twoja odpowiedź może być zachętą dla kogoś, kto od tygodni cierpi na bezsenność. A jeśli ten film pomógł Ci lepiej zrozumieć swoje ciało, nie zapomnij zasubskrybować kanał i włączyć dzwonek. Wkrótce wrócę z kolejnymi delikatnymi, łatwymi do zastosowania wskazówkami przygotowanymi specjalnie dla Ciebie.